Ile może kosztować zwolnienie sygnalisty? No właśnie, ile może kosztować?
Prawo dla biznesu. Podcast skierowany do wszystkich przedsiębiorców, którzy prowadząc firmę chcą w łatwy sposób zrozumieć zasady działania prawa w biznesie.
Cześć, z tej strony Piotr Kantorowski, a to kolejny odcinek podcastu Prawo dla Biznesu. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co moim zdaniem jest zupełnie hot tematem, aczkolwiek niektórzy nawet nie wiedzą, że ten temat ich dotyczy. Pomijam tutaj grupę osób, która nie słucha tego podcastu i w ogóle nie interesują jej przepisy prawa. No, mogę sobie chyba pozwolić na pominięcie tej grupy osób, tak to ujmę. Natomiast w internecie dość powtarzalnym jest takie przekonanie, że wdrożeniem ustawy o ochronie sygnalistów powinny zająć się jedynie firmy mające co najmniej pięćdziesięciu pracowników. Pomijam czy pracowników, czy tylko pracowników, o tym jeszcze powiem, ale nie. Po pierwsze, warto zwrócić uwagę na to, że ten temat dotyczy wszystkich, bo wielu, szczególnie z tak zwanych soloprzedsiębiorców, może być sygnalistami i to nawet nie mając, co dość powszechne wśród soloprzedsiębiorców, <laughs> umowy o pracę z daną firmą, w ramach której chcieliby zgłosić naruszenie. Co także istotne, firmy mające mniej niż pięćdziesiąt osób zatrudnionych mogą wdrożyć odpowiednie procedury wewnętrzne do tego, żeby uregulować sobie kwestie związane z sygnalistami i ich ochroną wewnątrz firmy. Po trzecie, to, o czym słyszycie w internecie, czyli zgłoszenie wewnętrzne i procedura związana zgło- ze zgłoszeniem wewnętrznym, to nie wszystko. To ani początek, ani koniec. W zasadzie ustawa wprost wskazuje, że nawet jeżeli mamy procedurę zgłoszeń wewnętrznych, czyli takich po prostu wewnątrz firmy, niekiedy ją musimy mieć, o czym mówię, powiem zaraz, to i tak możemy zacząć od zgłoszenia zewnętrznego, a zgłoszenie zewnętrzne to zgłoszenie do właściwego organu albo do Rzecznika Praw Obywatelskich, który i tu szok i niedowierzanie i tak w zasadzie przekaże sprawę do właściwego organu. No ale mamy tu taki organ jakby ustanowiony, tak jakby w ogóle nie można było we wszystkich tematach napisać do Rzecznika Praw Obywatelskich, bo on w zasadzie od tego jest i <laughs> potem rozdysponowuje kwestię tych zgłoszeń dalej zgodnie ze, z właściwością, natomiast no, jakby taka regulacja, jaka regulacja. Dobrze, że jest, bo byliśmy z nią opóźnieni to znacząco w stosunku do czasu, które dała nam dyrektywa na wdrożenie tych przepisów. Cóż, powiem jeszcze rzecz zupełnie niepopularną. Moim zdaniem wprowadzenie procedury wewnętrznej chroniącej sygnalistów jest dobrym rozwiązaniem także dla firm, które nie muszą tego robić. A dlaczego tak uważam? No od razu wyjaśnię, że wcale nie dlatego, że coś mi się pomieszało, ani nie dlatego nawet, że chciałbym zarobić po prostu miliony dolarów i to nawet niekoniecznie kanadyjskich, bo mogą być i amerykańskie, ewentualnie jakieś inne, byleby ich kurs był w miarę sensowny. W każdym razie głównie chodzi mi o to, że tak jak wspomniałem, mamy procedurę wewnętrzną i procedurę zewnętrzną zgłoszenia. I mamy też publiczne ujawnienie. I mówiąc najkrócej, zastanówcie się, zanim wyłączycie ten podcast, czy korzystniej dla Was będzie, jeśli sygnalista, który funkcjonuje w ramach szeroko pojętych struktur Waszej firmy, zgłosi, że istnieje w niej określone naruszenie do wewnątrz, do Was i pozwoli Wam być może na odpowiednio wczesnym etapie to naruszenie ukrócić, tak że nie będziecie musieli go komunikować do e, odpowiedniego organu, na przykład do prezesa ochrony danych osobowych odnośnie tego, że dane są nieodpowiednio chronione, a jeszcze nie wywołało to negatywnych skutków. W każdym razie procedura zgłoszenia wewnętrznego pozwala po prostu zaopiekować takie zgłoszenie wewnątrz firmy i nadać mu bieg, czasami ubiegając, no mówiąc delikatnie, nieprzyjemnym i przykrym następstwom w przyszłości. A co więcej, jakby patrząc na sprawę od drugiej strony, no może być tak, że wasz pracownik albo współpracownik dojdzie do wniosku, że zgłosi jakieś naruszenie w ramach procedury sygnalistów, no to naruszenie nie ma miejsca, natomiast zgłosi je zewnętrznie i dajmy tu jako przykład znowu tego prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych, który przyjdzie i skontroluje waszą firmę. No oczywiście w zakresie zgłoszenia i tu Nie odnotuje żadnego naruszenia, no tylko że skontroluje też inny obszar, a w tym innym obszarze, no jak się może okazać, no nie wszystko mieliście zaopiekowane tak jak trzeba i tu już się pojawia problem, no bo takiego prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych, który może w zasadzie w-, działa z urzędu, co znaczy, że nie potrzebuje żadnego zgłoszenia czy wniosku, żeby odnotować dane naruszenie i wszcząć odpowiednie tryby jego usankcjonowania karą, to jakby to ująć najprościej, może lepiej, jeśli jednak najpierw zweryfikujecie ten temat wewnętrznie, odpowiecie sygnaliście, który być może będzie usatysfakcjonowany odpowiedzią i będzie wszystko w porządku. No tak, to już przedstawiłem swój pogląd, że moim zdaniem procedury związane z sygnalistami nie są wcale złe. Dodam tutaj jeszcze, że przy większych firmach no, mogą pomagać w eliminowaniu jakichś patologii zupełnych, ujmijmy to w tych kategoriach, że no w mniejszej firmie najczęściej jeśli gdzieś coś jest nie tak, no to może być to albo u samej góry, albo za przyzwoleniem. Bo tu jednak widzimy swoje ręce. Hmm. Natomiast w większych firmach może być tak, że nie mamy zielonego pojęcia na temat tego, co robi określony dyrektor działu i że funkcjonuje tam patologiczne zachowanie, które jednocześnie narusza prawo i jeśli to wyjdzie na jaw, no to możemy mieć spore problemy. Dlatego ja jestem zdania, że procedur związanych z ochroną sygnalistów nie należy się bać, a wręcz należy rozważać, być może nie przy pięcioosobowej firmie, ale przy firmie, która nie ma pięćdziesięciu osób, które są w niej zatrudnione i warto, naprawdę warto taką procedurę wdrożyć. A kto musi wdrożyć procedury? Mówię do osób, które działają raczej na wolnym rynku i nie są w jakichś specyficznych instytucjach finansowych, więc tu jest cenzus wielkości firmy w kontekście osób w niej pracujących. Ale nie tylko na podstawie umowy o pracę, bo chodzi o jakąkolwiek podstawę prawną, więc możemy mieć pracowników, umowy B dwa B, zleceniobiorców, usługodawców, może lepiej usługobiorców i tym podobne umowy, które określacie sobie jako tam jakichś kontraktorów, być może współpracowników. Mam wątpliwość i niestety ta wątpliwość na dzień dzisiejszy, kiedy to nagrywam, nagrywam to z pewnym wyprzedzeniem do publikacji, natomiast wątpliwość budzi kwestia umów o dzieło, to znaczy nie chodzi mi bynajmniej o taką umowę o dzieło, która jest zupełnie sporadyczna i się nie powiela, natomiast szczególnie w digital marketingu zdarzają się bardzo powtarzalne umowy o dzieło związane choćby z copywritingiem i tu powstaje pytanie, czy takie osoby zliczać do tych pięćdziesięciu, czy nie. Powiedziałbym, że od strony umowy o dzieło wydaje się to być niecelowe. Nie powinno się w kontekście umowy o dzieło i jej definicji dokonywać takiego zliczenia, ponieważ w umowie o dzieło niekoniecznie chodzi o to, żeby wykonywać pracę, tylko żeby wykonać określoną rzecz. Natomiast dyrektywa i ustawa odwołuje się raczej do wykonywania pracy. Z drugiej strony poziom tej wątpliwości i sankcje za brak tego wdrożenia wewnętrznego no są jednak, no są jednak, tak, są jednak. Można dostać karę grzywny za brak procedury wewnętrznej zgłoszeń, jeżeli ta jest obligatoryjna w danym przypadku. Z drugiej strony, jeżeli będzie jakaś konkretna, specyficzna sytuacja, to może dojść do tego, że nawet będzie to stanowić przestępstwo zagrożone karą pozbawienia wolności, która jest przewidziana za utrudnienie zgłoszenia sygnaliście. Więc jeżeli te umowy są bardzo powtarzalne, miesiąc do miesiąca, a jeszcze jesteśmy zupełnie na granicy do pięćdziesięciu pracowników, osobiście przynajmniej na ten moment rekomendowałbym wprowadzić procedurę zgłoszeń wewnętrznych. Co w takiej procedurze powinno się znaleźć? No przede wszystkim powinno się znaleźć wyjaśnienie, kim jest sygnalista, że sygnalista jest to osoba zgłaszająca naruszenie, o którym informację pozyskała w kontekście związanym z pracą. Co ciekawe, nie chodzi o każde dowolne naruszenie, jakie w ogóle możemy sobie wyobrazić, a przede wszystkim powiem, co jest niezmiernie ważne, że finalnie, jeżeli chodzi o ostateczną wersję tekstu ustawy, to nie znalazło się w zakresie tych naruszeń, które można zgłosić i zostać sygnalistą, nie znalazło się tu prawo pracy, co w dużej mierze obawiam się, że rozczarowuje sporą część osób, Bo nie ukrywając, no tu jakieś naruszenia pewnie znajdą się w większości firm. Ja oczywiście wierzę w owocowe czwartki i nie wiem co jeszcze, bo akurat nie jestem pracownikiem korporacji, nigdy nie byłem, ale jakieś tam małe nadgodzinki, a tu być może jednak dyrektor któregoś z licznych działów no, podejmuje takie działania, co do których mm, być może jest to dyskryminacja, a być może mobbing, a być może nie jest. I oczywiście możemy mieć procedurę antymobbingową, ale zostać sygnalistą w takim kontekście, no to jest coś większego. W każdym razie nie, prawa pracy nie mamy w tym katalogu, a mamy raczej rzeczy związane z korupcją, z ochroną danych osobowych i katalog jest obszerny, bo liczy kilkanaście pozycji, natomiast no, prawa pracy nie ma. Na to uczulam i zwracam uwagę. Pranie brudnych pieniędzy też tam się znajduje, więc na to uwagę proponuję zwrócić. Po drugie, no, sygnalista powinien uzyskać takie informacje, żeby zostać sygnalistą w kontekście związanym z pracą. Mógłbym czytać definicję, no ale może skupmy się na tym, że jeżeli ktoś dostanie informację, nie wiem, czytając prasę, że jest takie podejrzenie i pójdzie zgłosić to do firmy i chce uzyskać status sygnalisty, no to to mu się nie uda. Jest też jeden istotny wyjątek w ustawie, który mówi o tym, że jeżeli informację uzyskaliśmy w wyniku przestępstwa, to także nie zostaniemy sygnalistą. Kto jeszcze nie zostanie sygnalistą? Sygnalistą nie zostanie osoba, która dokonała zgłoszenia w złej wierze. Zgłoszenie jest oczywiście bezzasadne. Teraz przejdę do pewnego aspektu, który moim zdaniem jest co najmniej istotny. Rzecz w tym, takim zgłoszeniem sygnalisty, po tym jak uznaliśmy, że ono spełnia te podstawowe kryteria, no należy się zająć. Trzeba powiadomić sygnalistę w terminie siedmiu dni o tym, że przyjęliśmy jego zgłoszenie, rozpatrujemy. Sygnalista uzyskuje status sygnalisty, chociaż od momentu zgłoszenia już go ma. I tak w największym skrócie powinniśmy wyjaśnić sprawę i nadać jej ewentualnie dalszy bieg związany ze zgłoszeniem do prokuratury i tym podobne. Na co może liczyć natomiast sygnalista? No może liczyć na to, że nie będą w stosunku do niego podejmowane, nazwijmy to, wrogie działania, a ustawa nazywa to działaniami odwetowymi. Sęk w tym, że no oczywiście nie możemy nawet najlepszym regulaminem zapewnić niepodejmowania takich działań. No, To nie papier y, przyjmie y, tutaj jakąś, nie wiem, rolę y, obrońcy. Bardziej w takim regulaminie zgłoszeń wewnętrznych powinniśmy uregulować tę kwestię, że te działania odwetowe są zakazane. No tutaj pracodawca jest zobowiązany do pilnowania takich kwestii, żeby do nadużyć nie dochodziło. Ale co istotne, wcale nie jest tak, że sygnalisty zwolnić nie wolno, bo jak się okazuje, wolno. Tylko tyle, że absolutnie nie za dokonanie zgłoszenia. Nawet jeżeli finalnie się ono nie potwierdzi, to także takiego sygnalisty zwolnić nie można. Natomiast jeżeli takie zawiadomienie było ewidentnie, no nie wiem, nosiło znamiona jakiegoś bezzasadnego oszczerstwa, no to sytuacja się już odwraca, no ale te bezzasadne zgłoszenia nie czynią z danej osoby sygnalisty. Co istotne, taki bezzasadnie zgłaszający swoje jakieś wymyślone nadużycia sygnalista, w zasadzie pseudosygnalista, no może ponieść odpowiedzialność związaną z odszkodowaniem dla osoby, która jest pokrzywdzona na skutek takiego zgłoszenia, czy też z, mówiąc najoględniej, e, jakimiś innymi szkodami, które na skutek tego wyniknęły. No mogą to być szkody związane z utratą renomy choćby firmy, której zgłoszenie dotyczyło. Także na to też zwracam uwagę. Natomiast z drugiej strony to taki sygnalista, który ucierpiał na skutek działań odwetowych, może dochodzić zarówno odszkodowania, jak i zadośćuczynienia od swojego pracodawcy, prawdopodobnie w pewnych konfiguracjach też od osoby, która jakby bezpośrednio takie działania podjęła, ale to już jakby zostawmy zupełnie z boku. Co istotne, jeżeli byśmy takiego sygnalistę zwolnili, ale z zupełnie innych przyczyn, na skutek ciężkiego naruszenia obowiązków pracowniczych, to istotne jest to, że w toku procesu, jeżeli on podniesie twierdzenie, że to było na skutek działań odwetowych właśnie to zwolnienie z pracy, to my musimy wykazać, że tak nie było. No i tutaj jest istotne jakby zbieg dwóch kwestii. Z jednej strony Musimy wykazać tym samym, że wszystkie zarzuty, które mu w rozwiązaniu umowy bez zachowania okresu wypowiedzenia z winy pracownika wypunktowaliśmy, no miały miejsce, no ale to, to musimy zrobić w każdym procesie. Natomiast od drugiej strony jest też istotne to, że powinniśmy osobno jeszcze wypunktować w toku takiego procesu, że to zwolnienie nie było działaniem odwetowym. No, wyobraźmy sobie, że są firmy, w których nawet ciężkie naruszanie podstawowych obowiązków pracowniczych jest po prostu tolerowane co do ogółu, a jedynie co do jednej osoby wyciągnięto konsekwencje, no bo on jest tym sygnalistą. Okej, dobra, jest dwadzieścia minut, ja myślę, że w świecie sygnalistów jeszcze się znajdziemy, natomiast nie chcę tego przeciągać. Teraz w ramach autopromocji pozwolę sobie po tej merytoryce powiedzieć, że w notatkach do tego odcinka znajdziecie bezpośredni link do naszego landing page'u, gdzie możecie kupić wzór procedury zgłoszenia wewnętrznego, wzór kompletu dokumentów albo indywidualne wdrożenie. No to to już można powiedzieć, że kupić to nie jest najlepsze słowo, ale możecie nam zlecić indywidualne wdrożenie w zakresie sygnalistów, więc ufam i wierzę, że widzimy się w linku, <laughs> a w zasadzie nie tyle w linku, co przez stronę, do której ten link odsyła. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję i myślę, że do tematu sygnalistów jeszcze wrócę. A dzisiaj mówię, trzymajcie się i pamiętajcie, sygnaliści nie są tacy źli, jak niektórzy nimi straszą.